Witam was serdecznie, z tej strony Remix, to jest kolejny MiniRevlog na moim kanale. I dlaczego mini? Ponieważ znowu moja pieprzona kamerka wyczerpała kurwa wszystkie baterie. Wyczerpuję je w zawłocznym tempie i nie miałem zapasowej. Także nagrywam teraz mini vloga, bo w sumie tak chcę tylko krótką informację wam podać. Jak widzicie teraz tutaj również na moim pulpicie, jak i pewnie teraz już na moim stronie do kanału, że właśnie zauploadowałem Third Age'a Divide and Conquer w poniedziałek, ponieważ to tak jak mówiłem wcześniej, przez te 4 dni, bo mam tylko 4 odcinki, będzie się pojawiać Third Age do czwartku i właśnie myślę, że w czwartek zdążę już zacząć nagrywać, także o to mi chodzi, jeśli chodzi o teraźniejsze działanie, które teraz robię, <laughs> ponieważ właśnie teraz dzisiaj wróciłem z sklepu i mam dysk, dostałem go i dzisiaj, o ile nie będzie żadnych kłopotów, to zrobimy właśnie formacika od zera, także trochę potrwa, zanim ja wszystko zainstaluję. Także no nie ma szans, żebym dzisiaj coś nagrał, no, ewentualnie jutro. Chociaż jutro to pewnie się będę bawił z programami właśnie do renderowania. Ale o ile ogarnę, zdążę, będzie czas, to oczywiście coś dla was nagram już na nowym sprzęcie. Chociaż ta karta graficzna moja jeszcze będzie osłabiać, o ile możecie ogarniać, to jest GT 640, więc no to nie jest jakaś wybitna karta. Ale planuję kupić GTX 760, także będzie to z tym już będzie na pewno śmigać, zajebiście. Ale do tego czasu musimy z tą starą kartą się pomęczyć, ale na pewno myślę, że jakość, wydajność graficzna gier będzie na pewno lepsza. Ze względów na 16 ramków i procek lepszy, ponieważ procek i ramki miałem słabe, a kartę wtedy miałem lepszą, to teraz jest karta słaba, a cała reszta jest dobra. No, także jeśli chodzi o sprawy organizacyjne, to tyle i teraz chciałem wam coś bardzo ważnego powiedzieć. Muszę to w sumie zapisać na informacjach. Rozpiskę, którą planuję zrobić, w sumie od następnego tygodnia tak zaczniemy ją robić. To jest system każdej gry w inny dzień. Czyli tak już jak gadaliśmy, tak jak w sumie były jakieś poszlaki z tym systemem, to właśnie w poniedziałki będzie, tak zawsze nagrywam o 11, jak wiecie, zawsze uploaduję o 11, także godzina wrzucania filmów się nie zmieni. Także w poniedziałki będzie Cezar w Galii, tak jak omawialiśmy. I jeśli chodzi o następcę tej serii, to myślę, że wtedy będzie Hannibal u bram.
I też w poniedziałki. We wtorki Third Age i nagrywamy sobie, tak jak teraz widzicie, Królestwem Angmaru starożytnym. Także we wtorki, jeżeli ta seria się skończy tak jak chcecie, to możemy inną frakcję nagrać, w ogóle z innego kąta Śródziemia, w innym miejscu. Także to w sumie zależy od Was, czy ma być Królestwo Angmaru, czy może w ogóle inny mod do Metka. Bo we wtorki chciałem coś z Metka nagrywać, póki mi się nie skończy taka zajawka właśnie na tą serię. Więc póki co Third Age będzie na razie górował we wtorki. Środy będzie Attila. Sasanidzi, dokończymy Sasanidów i planuję, żeby nagrać po Sasanidach albo Wizygotów, albo Zachodnie Cesarstwo Rzymskie. Właśnie te dwie frakcje do wyboru jako następca do Sasanidów. W czwartki. W czwartki będzie Supreme Commander, skończymy go. I w sumie nie wiem, co będzie następną serią do tej gry. Naprawdę nie wiem, ale to o tym się pomyślę, jak się skończy Supreme Commander, bo na razie nie widzę zastępstwa na tej gry. Następcy. Piątek. W piątek kumpel mi podpowiedział, żeby nie nagrywać Attyli w 2 dni, tylko każdy dzień niech ma swoją grę. I w piątek zaproponował mi, żebym nagrywał bitwy online z dowolnej w sumie gry, z Metka, z Romki mogę nagrać z Attyli, że właśnie bitwy online, coś z multiplayera, do strategii z multiplayera, albo co on tam szprechnął? Multik? Aha, multik albo coś w stylu Remix All Games, to co widzicie weekendowo, tylko że w weekendy to są gry takie, które w ogóle nie mają nic związane ze strategią. A w piątek może się przeplatać właśnie multiplayer z czymś w rodzaju prezentacji gry, na przykład jakiejś super starej, czy w ogóle jakiegoś klasyka, czy po prostu jakiejś strategii, która no nie ma sensu nagrywania jej całej, tylko właśnie tak w paru, dwóch odcinkach, trzech przedstawić ją w sumie całą, ponieważ wejść w potyczkę, rozegrać grę jakby jaką każdą frakcją, przedstawić tak jak w sumie coś by powiedzieć, recenzja, szybka gameplay takiej różnej gry i przedstawienie oceny i zaproponowania, polecenia i takie tam pierdoły. Także to by było na tyle. Aha. W weekendy jeszcze, do weekendów chciałbym w sumie dodać jakąś serię taką z widzami właśnie. Chciałbym sobie z wami w sumie coś zagrać. Coś takiego, żeby każdy mógł to zagrać i coś takiego na pewno free to play. Na pewno, ale jeszcze nad tym się zastanawiam, nie wiem dokładnie, co to mogłoby być. Na pewno to nie będzie CS, na pewno nie. Na pewno to nie będzie Minecraft, LOL. Więc w sumie nie wiem, co byśmy mogli zagrać. <laughs> Ale pomysł jest, zobaczymy, jak wyjdzie z jego realizacją. To by było w sumie na tyle. Na razie trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Yo!